Cześć, z tej strony Grzesiek Karaś, zajmuję się sprzętem w PC Formacie. Zapraszam na cotygodniowy odcinek, gdzie wyciągam coś ciekawego z pudełka i dzielę się pierwszymi wrażeniami na ten temat. Tym razem sprawa jest bardzo poważna, szczególnie dla tych, którzy cierpią na niedostatki Wi-Fi w domu. Chciałem Wam pokazać nowy router TP-Linka. To cudo zostało opracowane po to, żeby zaradzić wszelkim bolączkom związanym z niedostatkami sieci bezprzewodowej w domu. Zasięg jest większy, stabilność połączenia jest lepsza, może połączyć się z większą ilością urządzeń. Całość, co oczywiście wynika ze specyfikacji najnowszego standardu, działa lepiej niż Wi-Fi 5, znane również jako Wi-Fi AC. Zobaczmy, co znajdziemy w tymże dość wielkim opakowaniu. Z której strony by tu się do niego dobrać? A, może tutaj. Potem będę musiał to posprzątać. O, chyba się udało. O, bałagan w środku. Popatrzcie się. Wszystkie papierki latają luzem. Standardowa nazwa sieci i hasło. Cholernie ważna naklejka, jeżeli nie chcemy grzebać w ustawieniach routera. Manual szybkiej instalacji. Dużo różnych ostrzeżeń na temat zakazu wyrzucania do tradycyjnych śmieci. Standard. Pewnego rodzaju szybka pomoc, co się dzieje, kiedy się nie mogę połączyć z siecią. Kolejne dwie ulotki na temat oprogramowania wykorzystującego. O, a tutaj instrukcja podłączenia naszego routera, czy to za pomocą przeglądarki, czy to za pomocą aplikacji na komórkę z Androidem i z logiem jabłuszka. To nie jest oczywiście żadna nowość. Routery TP-Linka już od dawna korzystają z takiego rozwiązania, które ułatwia życie ludziom niekoniecznie znającym się na niuansach konfiguracji sieci domowej. Wystarczy sobie pobrać aplikację, uruchomić ją na telefonie, sparować telefon z routerem, a aplikacja przeprowadzi nas przez kolejne etapy konfiguracji nowego serca domowej sieci. No ale pogadaliśmy sobie o różnego rodzaju papierkach, które tutaj się znalazły w opakowaniu. Zobaczmy sam router.
Tak dość zmyślnie upakowany. Zasilacz jest całkiem pokaźny, co nie do końca może być dobrą wiadomością dla tych, którzy mają w szafce przeznaczonej na router mało miejsca. No ja należę do takich osobników. U mnie prawdopodobnie by się nie zmieścił, aczkolwiek jakbym pokombinował, to może by się udało. Dobra, nie będę rozwijał tego kabla, widzimy, że jest dość długi. To standardowy zasilacz, no co tu dużo mówić. Zobaczmy, co się kryje dalej. Urządzonko sobie na razie odłożymy. Kabel do podłączenia naszego routera z na przykład urządzeniem dostawcy internetu. I w zasadzie to nam wyczerpuje zestaw obiektów, które znajdziemy w pudełku. Trochę posprzątam, żeby mieć więcej miejsca. To co? Patrzymy. Mrowie anten 6. Wszystkie możemy ustawić pod pożądanym kątem, co z kolei jest dobrą informacją dla ludzi upychających routery w mniej dostępnych miejscach. Anteny można sobie odpowiednio ułożyć i zagospodarować nawet niewielką półkę. Mamy folijkę, to też sobie możemy zdjąć. Jak widać, wierzch jest pokryty kratownicą, przewiewną z tego co widać i blokiem z plastikowego, bardzo odbijającego, błyszczącego tworzywa. Można się w nim przejrzeć. Na pierwszy rzut oka bardzo dobrą wiadomością jest to, że router jest przewiewny. Urządzenie, które pracuje cały czas pod dużym obciążeniem, nawet tak małe urządzenie, potrafi się nagrzewać. Szczególnie już jak zamkniemy je w ciasnej, zamykanej szafce, co w wielu wypadkach się po prostu zdarza. Nie powinno mieć miejsca, ale się zdarza. No, najwyraźniej producent ma tego świadomość, więc no, wierzch jest przewiewny. Spód w miarę również, aczkolwiek tutaj widzę, że dolna płyta jest lekko zabudowana od wewnątrz. Prawdopodobnie wszystkie elementy znajdujące się wewnątrz są po prostu do niej przykręcone. Tutaj mamy diody sygnalizujące pracę naszego urządzenia.
Z tyłu z kolei znajdziemy 4 porty LAN, jeden port WAN, wyłącznik, gniazdo zasilania, przycisk odpowiadający za diody LED, parowanie przez WPS, wyłącznik Wi-Fi. Bardzo fajna rzecz, jak nie chcemy na przykład sąsiadom robić prezentu. Oraz ukryty wewnątrz obudowy tradycyjnie przycisk reset. Szukamy, co tu jeszcze dalej jest. O, proszę. Nie zabrakło portu USB 3.0. Super sprawa. USB 3.0 wciąż nie zawsze pojawia się w routerach ze średniej półki, a tak należy traktować nasze urządzenie ax5400. Sprzęt kosztuje około 500 zł, nieznacznie ponad tę kwotę. Myślę, że można ustawić go w domu, w którym potrzebny jest mocny sygnał Wi-Fi, aczkolwiek tezę tę zweryfikujemy podczas redakcyjnych testów. Te niedługo pojawią się na naszej stronie. Pamiętajcie, by odwiedzić www.pcformat.pl. Nie zapomnijcie tradycyjnie o zostawieniu lajka, zasubskrybowaniu naszego kanału i do następnego razu. Dzięki wielkie, ja jestem Grzesiek Karaś. Do zobaczenia, cześć.